Hmm. Zawsze zastanawiałem się, gdzie te N P C ty chodzą. A może teraz sprawdzę i przejdę się z nimi? Tak, zobaczmy, gdzie ona idzie. Aha, po prostu tak zniknęła. Okej. <laughs> Pięćdziesiąty, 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 już jest bity.
無事今日の依頼を。
Hej, hej, witam cię widzów. W końcu udało nam się wbić pięćdziesiąty Adventure Rank dla naszej Luny. Nie mogę się doczekać, żeby w końcu podnieść world level, żeby mieć zwiększony drop rate u mobów, bo jednak potrzebuję tego, zwiększyć broń, poziom broni dokładnie na dziewięćdziesiąty i samą Lunę na dziewięćdziesiąty. Super, jesteśmy jeszcze, został nam tylko jeden world level, czyli ósmy, który odblokowujemy na pięćdziesiątym piątym. Jeszcze muszę oczywiście tutaj zrobić tego domain, dominionka, który odblokowuje nam wyższy world level, ale to tylko na szczęście chwila, moment. No dobrze, wbijmy sobie poziom już dziewięćdziesiąty dla naszej Luny. A, mm, aha, <laughs> jednak sobie nie wbiję. No dobra widzu, mamy pięćdziesiąty, już mogę podnieść naszą Lunę na dziewięćdziesiąty i od razu to zrobię. I od razu ją na max. <laughs> Co ja będę tutaj oszczędzał na nią, to jest jedyna postać. Więc mogę, mogę wydać praktycznie... O nie, dobra, aż tyle to nie. <laughs> O, jak super, w końcu talenty będę mógł wyżej podnieść. Aha. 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 <laughs> To dobra, też i z talentów nie podniosę, ale... O, ale od razu będzie lepszy lucik do zbierania. O. A, co? No. Cieszę się, że ta gra jest taka wspaniała. Dzięki ci, Hojo. Wy, no wywal go. A, dobra. Nie przejmuję się nim, to jest strata czasu. <laughs> I to ogromna. No dobra, zobaczymy, czy dam radę jakoś to rekordowo zbić Hypnostatisa, Elektra. Szkoda, że oni nie zmienili nic w nim. A fajnie by było coś dodatkowego dorzucić. No tak to cały czas ten sam przeciwnik. Teraz jest już tyle bosików, żeby mogli sobie pozwolić na to. No nie, dają cały czas tego samego. Dałem radę. Uff. Okej. Bez Elemental Bursta dało radę. <laughs> A, ale zapomniałem, jak to się robi. No i World Level siedem. Bardzo dobrze. Łatwiej będzie dropić te wszystkie dodatki do broni. O, i do skilli. I najważniejsze, w końcu skille będę mógł ulepszać. O, tak, tego mi brakowało. O kurde, mogę na dziewięćdziesiątym go bić, to idę. I dziewięćdziesiąty na Storm, dziewięćdziesiąt na Storm Terrorze? Why not? Bardzo chętnie. Trochę to pewnie zajmie, ale bardzo chętnie.
I boink. Dobra, pada. No dobra, teraz zobaczmy, ile ja będę mu bił z umiejętności. Ej, nie jest źle! Sądziłem, że będzie gorzej. A ładnie mu H P schodzi, więc bardzo się z tego cieszę. No dobra, zastanawiam jedno. Czy w tym evencie z chowanego będę mógł grać? Czemu myślę, się zastanawiam, czy mogę grać? Otóż mam zablokowanego koopa. Bo nie mam zrobionego jakiegoś war, no questika. Jakiegoś questika nie mam. I po prostu nawet na do poda nie mogę wejść, do swojego domku. Mogę nawet wam pokazać. To jest dość ciekawa mechanika, gdzie to jest ten czajnik. Tu i patrzcie, pyk, klikam, wybieram sobie wordzik, który chcę. Jest niby ala wczytywanie i piszę, przykro mi, nie możesz. <laughs> I teraz jestem ciekaw, czy tu będzie ta sama sytuacja. Piszę, że mogę, znaczy play. No, że po, po co mi ten tutorial? No i zobaczmy teraz. A nie mogę. <laughs> Tylko pytanie, mm, które to zadanko jest? Które to zadanko jest, że nie mogę w ogóle zrobić? No, któreś zadanie blokuje, ale które? Nie mam pojęcia. Ani nie mogę do poda wejść, ani nie mogę do nikogo wejść. <laughs> To jest dość ciekawe. Tak, to ten, Present for the pa... Tak? Dobrze myślę? Tak, czyli quest yy, z Xiangling ogranicza mi dostęp do mm, grania koopów. <laughs> No i wiadomo, nie mogę go zrobić. Czemu? Bo jeszcze nie wyszła, no, ognista luna. Ech, kolejny event nie dla Luny. Na szczęście przed naszą Luną będzie wiele innych eventów, z którymi będzie mogła się zmierzyć, oraz mam kilka pomysłów, żeby sprawdzić naszą Lunę. Mam takie dodatkowe wyzwanie, które chciałbym spróbować i zobaczyć, jak będzie sobie radziła. A teraz dziękuję bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się, hej hej!